Witam serdecznie, z tej strony Karol. Mamy czternastego lutego, piątek. Dzisiaj jak co tydzień aktualizacja analizy Bitcoina, a więc spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy Karol dalej czeka na poziomy w okolicach osiemdziesięciu ośmiu tysięcy, czy może już zakłada, że takich spadków nie będzie, już czekamy tylko na wzrosty. No i temat numer dwa, czyli jakie warunki muszą być spełnione dla kontynuacji hossy na G P W, czyli temat, który dzisiaj zapowiadałem. Spróbuję na podstawie niektórych wykresów przedstawić Wam i zaargumentować, dlaczego uważam, że będzie hossa na G P W. Także zapraszam do obejrzenia dzisiejszej analizy. Ok, zaczynamy. Zapomniałem na wstępie zrobić aktualizacji, a czy spojrzenia na, spojrzenia na moją poprzednią analizę publikowaną, więc zróbmy to szybko teraz. Założenie tydzień temu było takie, że mamy dwa scenariusze. Scenariusz pierwszy, który może być zrealizowany, to ta strefa testu, tak? Czyli założenie, że fala czwarta została zakończona. Może ja zmienię kolor mazaka, żeby było widać, że ja teraz rysuję. O. To jest, to było założenie, że fala czwarta mogła się już zakończyć. Mamy jeden, dwa i strefa testu, która zakłada, że już mamy wzrost. Ja tą strefę dla Was wyznaczałem, omawiałem, jakby to handlowo i tak dalej. A scenariusz drugi w kolejności, który może się zrealizować, to jest to, co, o czym mówiłem, że nie pozwoli to spać. To jest, są te poziomy niezaliczone, czyli poziomy dwa, trzy, trzy, osiem, dwa. Był pierwszy spadek, te poziomy żeśmy nie zaliczyli, był drugi spadek, te poziomy żeśmy nie zaliczyli, był trzeci spadek, te poziomy nadal nie są zaliczone i one nie pozwolą mi spać. Więc ja cały czas niezmiernie będę czekał, aż rynek zaliczy trzy osiem dwa i z większym prawdopodobieństwem będę, z większym zaangażowaniem, może tak bym to nazwał, będę szukał pozycji długich z atakiem na A T H. Ale czy może być tak, że cena już nie będzie spadać? No jest na to szansa i to uważam, że wystarczająca, żeby próbować. I dlatego tydzień temu już wyznaczałem tą strefę testu, która ma za zadanie nas wypchnąć po sto dwadzieścia tysięcy, nawet sto trzydzieści tysięcy. Będziemy sobie dalej analizować wewnętrzne ruchy, czy one się kończą, czy nie kończą, czy będziemy pikować wyżej, może sto pięćdziesiąt, może sto sześćdziesiąt. Mówię, nie jest moim dzisiaj celem ocenić zasięg wzrostu. Będziemy to robić w przyszłości, jak już będziemy wybijać A T H, to wtedy będę się nad tym zastanawiał, jak wysoko cena ma szansę jeszcze dojść. Na tą chwilę skupiamy się tylko nad tym, czy mamy dołek, czy nie mamy dołka. No i przechodzimy do wykresu. Na wykresie od tygodnia nie zmieniło się praktycznie nic, bo wyznaczona strefa testu ani nie została pokonana, ani nie ma znaczących, znaczących wzrostów ze strefy testu. I ja nie wiem, Temat został nierozwiązany, więc tak naprawdę jak obejrzymy moją analizę z ubiegłego tygodnia, to się nic nie zmieniło, więc ja jakbym miał cokolwiek tutaj dopowiedzieć, to tylko się powtórzę. Więc nie wiem, czy jest w dzisiejszy specjalny dzień, Dzień Zakochanych, gdzie nie mamy trochę czasu na to, żeby Karola oglądać, tylko bo chcielibyśmy ten czas może jakoś inaczej spędzić, prawda? Więc nie wiem, czy jest sens opowiadania o tym w kółko to samo, bo powiem to samo, czyli mamy cały czas scenariusz taki. Pierwszy, który może się zrealizować, to jest trójkąt, to jest, przepraszam, nie trójkąt, tylko założenie, że fala czwarta została zakończona, mamy pierwszy ruch wzrostowy, korektę i czekamy na trzeci, czwarty i piąty ruch wzrostowy, czyli na kontynuację tutaj wzrostu, być może nawet ruchem klinowym, kto wie. A <clears throat> scenariusz drugi w kolejności, który może się zrealizować, czyli wtedy, kiedy ten zostanie zanegowany w taki sposób, że cena po prostu spadnie, to jest scenariusz, który zakłada, że mamy falę czwartą trwającą i będzie to trójkąt rozszerzający się, tak zwany megafon, czyli mamy spadek A, B, C, D i potrzeba jeszcze E, czyli wybicie tego jeszcze raz dołka <clears throat> i zaliczenie co najmniej tych poziomów trzy osiem dwa na poziomach cenowych osiemdziesiąt osiem tysięcy, osiemdziesiąt osiem tysięcy dwieście dwadzieścia, tak? I nie będę się zagłębiał w szczegóły, bo nie ma sensu. A teraz temat numer dwa, który jest do obgadania, to jest temat polskiego WIG-u. Ja propsuję temat, propsuję temat wzrostów na polskim WIG-u już od nowego roku. Weźmy, otwórzmy sobie na chwilę wykres WIG-u dwadzieścia. Jak ktoś bardzo długo mnie ogląda, to pamięta, że ja zakładałem, ja zakładałem może wcześniej tutaj, że szykuje nam się hossa na WIG-u, że pojawiają się dobre, dobre ułożenie giełdowe, <laughs> że tak powiem, zaraz, zaraz przejdę do szczegółów, co było dobre, ale dob-, dobrze wyglądał, powiedzmy tak, indeks dolara dobrze wyglądał, wartość złotówki dobrze wyglądała, euro-dolar miał potencjał w tamtym czasie, więc to były wskaźniki, które mówiły, że jest szansa na hossę na G P W. I to był moje, mój moment na to, że ja szukałem okazji na G P W i podejmowałem już handel. Już nawet byłem wtedy zakupionym. Ale w okolicach czerwca wydarzyła się sytuacja, w której powiedziałem, że nie, dzieje się źle, scenariusze zostały zanegowane i ewakuowaliśmy się z tego rynku. O dziwo, nawet z niezłym zyskiem, bo tam powiedzmy dwudziestoprocentowym średnio zyskiem na, na tych poszczególnych akcjach, które sobie wtedy kupowaliśmy. No ale po, po moim wyjściu okazało się, że faktycznie był spadek. Był spadek, który trwał gdzieś tutaj powiedzmy do Do połowy listopada. Od połowy listopada zobaczyliśmy odreagowanie do, powiedzmy, połowy grudnia i od końca grudnia, czyli właściwie od wykonania tej korekty, wróciłem z narracją, że to jest dołek i powinniśmy szukać powrotu na polskie, na polskim rynku, szukać po prostu okazji na G P W. No ja taką okazję dla Was publikowałem, było to Allegro, było miejsce, które wyznaczaliśmy sobie, zresztą ja przygotowałem specjalnie te analizy. Tu była analiza publikowana dwa miesiące temu Allegro, jak zamierzam to handlować, gdzie otwieram pozycję, gdzie zamykam pozycję, jeżeli miała być strata i takiego zysku się spodziewam. No i ta analiza była jeszcze aktualizowana później, nawet była aktualizowana tydzień temu. I to jest moje przygotowanie, to jest jeden z walorów, który akurat publikowałem dla Was. Na grupie tych walorów jest dużo więcej. Cały czas alarmowałem grupowicie, żeby śledzili taki specjalny wątek, jest Polskie Akcje, który prowadzi go nasz specjalista od polskich akcji, gdzie naciskałem na to, żeby szukać okazji, żeby szukać okazji, bo naprawdę mamy, że tak powiem, dobre ustawienie planet do tego, żeby zobaczyć wzrost. I teraz, co to jest za dobre ustawienie planet? Jakie warunki muszą być spełnione, żeby Karola plan był kontynuowany, czyli żeby zobaczyć kontynuację wzrostów. Allegro zaliczyło T P jeden i teraz oczekujemy T P dwa, czyli wzrostu na czterdzieści cztery dolary akurat na Allegro, ale na WIG-u oczekuję wzrostów nawet w okolice trzech tysięcy złotych. Więc <clears throat> pierwszy warunek, który uważam, że tutaj jest bardzo ważny do spełnienia, no to jest wartość złotówki w stosunku do dolara na przykład. Ogólnie uważam, że złotówka powinna się umacniać. Jeżeli ma, mają być, ma być dobrze, to złotówka powinna się umacniać. Moje założenie na umacnianie złotówki też Wam publikowałem. I też sobie to przygotowałem gdzieś. Chyba to było na tym nagraniu. Nagranie z, też sprzed dwóch miesięcy. To założenie akurat pokazywany jest euro-dolar. Euro-dolar, gdzie spodziewałem się, że z poziomu cenowego dolar dwa centy spodziewam się wzrostów. Jeżeli ten scenariusz będzie kontynuowany, to właśnie dobrze. To jest jeden z argumentów, który mówi o tym, że na polskiej giełdzie może się dobrze dziać, możemy spodziewać się, że ten kapitał napłynie. Jeżeli będziemy widzieć umacnianie się euro-dolara, czyli umacnianie się euro w stosunku do dolara albo osłabianie dolara w stosunku do euro, tak czy inaczej wzrosty na tym wykresie będą oznaczały jako, jako kolejny, jako plus do y, przewagi na to, że na polskiej giełdzie faktycznie zobaczymy wzrost. Już dzisiaj wiemy, że euro-dolar zaliczył te poziomy. Ja to dla Was też aktualizowałem już któregoś razu. Zaraz sobie przejdziemy do złotówki, czy wrócimy do złotówki. Tylko szybko tego euro-dolara. To jest jeden z argumentów, tak?
Teraz ważne jest, żebyśmy to obronili, tak? Żebyśmy pokonali opory. Mamy opory teraz w okolicach, w okolicach dolar pięć centów. Po przełamaniu dolar pięć centów i utrzymanie się na dzień nad dolar pięć centów zakładam kontynuację wzrostów w target dolar dziesięć centów. Jeżeli dziesięć centów nie pęknie i będziemy się dalej utrzymywać, to kolejne targety są nad szczytami. Kolejne aktualizacje będę robił, jak szczyt zostanie pokonany. Na razie próbuję skorzystać na tym, co tu się dzieje. Handlujemy to tak, jak Wam publikowałem, grupowiczom znalazłem jeszcze ostatnio ciasne wejście, ciasne wyjście na teście. Na razie stosunek zysku do straty jeden do trzynastu, ale liczę w pierwszy target na dolar dziesięć centów jeden do sześćdziesięciu nawet, więc będzie z czego uszczuplać z tej pozycji, będzie z czego odbierać. A teraz wrócę jeszcze do tej złotówki. Jakie, jakie założenie widzę na złotówce? O, tutaj mieliśmy analizę, zobaczcie. Analiza dwa miesiące temu zakładała, że z tej czerwonej strefy, czyli z poziomu cenowego cztery, cztery złote dwadzieścia groszy nastąpi osłabianie się dolara i kontynuacja tutaj spadku, prawda? Kontynuacja spadku, czyli umacnianie złotówki. No i to właśnie też ma duży wpływ na to, czy będziemy widzieć wzrosty, czy będziemy widzieć hossę na polskim G P W. Więc to jest ważne. Mamy bardzo dobry sygnał, mamy test i teraz kontynuacja spadków. Czy może się nie udać? Oczywiście, że może się nie udać. Kolejna strefa spadkowa, tak jak mam przy poprzedniej analizie tłumaczyłem, mamy dopiero powyżej czterech złotych czterdziestu groszy. Ale na tą chwilę nie mogę założyć, że cena tu wróci. Jak ktoś mnie dłużej ogląda, to wie, że jeżeli Karol zakłada, że robi się korekta, to on próbuje ją zatrzymać i szuka istotnego miejsca, a nie zakłada spadku. Więc co jest tutaj ważne? Ważne, żeby ta tendencja spadkowa była utrzymywana. Ważne jest, żebyśmy, patrząc z perspektywy na tygodniowym interwale, jeżeli mamy myśleć o polskiej giełdzie, chcemy zamykać się pod tą linią trendu i nie wracać i zamykać się nad nią. To jest bardzo ważny warunek do spełnienia. Będzie to kolejny plusik w prawdopodobieństwie do tego, że zobaczymy hossę na polskiej giełdzie. Już mamy dwa plusy, prawda? Kolejna rzecz to jest indeks, indeks, e, indeks dolara, może pierw. Indeks dolara. E, te analizy też Wam publikowałem. Te analizy też Wam publikowałem, omawialiśmy to już sto razy. Pierwsze moje założenie było w tym miejscu na spadki. To było pierwsze, pamiętacie? Zobaczcie, listopad, październik. Listopad, październik. Teraz wracam szybko na W I G. Pamiętacie? Listopad, październik. Pamiętacie te czasy? To był ten moment, kiedy ja mówiłem o tym, że są dobre warunki do tego, żeby zobaczyć hossę na polskiej giełdzie i ten scenariusz się nie udał. Mimo tego, że nawet ten dolar faktycznie z dobrych miejsc, z mojego założenia faktycznie się osłabiał, ale ostatecznie to była tylko konsolidacja.
Teraz spodziewam się, że my zobaczymy w końcu nowy dołek. No i że w końcu ten mój misterny <laughs> plan się zrealizuje i zobaczymy hossę na polskiej giełdzie i coś uda się na polskim rynku zrobić, a nie tylko cały czas bitcoin, bitcoin albo, albo jakieś forexy, prawda? Więc coś na polskim, polskim rynku, złapać trochę może walorów pod, dywidend, pod dywidendę. Mam na myśli tutaj plan kupienia i po wzroście, kupienia tanio, po wzroście stu procent, wyjąć wkład i zostawić sobie, że tak powiem, darmowe akcje na tak zwaną emeryturę. Można rozważyć taki pomysł. I kontynuując, indeks dolara. Jesteśmy po trójfalowej korekcie, mamy sygnał spadkowy i jeżeli faktycznie mają być spadki, to musimy zobaczyć wejście tutaj pod tą linię trendu. Jeżeli cenie nie uda się zamknąć pod tą linią trendu, to tu jest przestrzeń, którą propsuje aktualnie merol, z założeniem, że możemy kontynuować dalej wzrost. Więc największe zagrożenie będzie tutaj. W okolicach, powiedzmy, wsparciem jest sto pięć dolarów, spadek poniżej stu pięciu dolarów, zamknięcie poniżej stu pięciu dolarów. Uważam, że miałem rację i spadamy niżej. Kolejny warunek, indeks amerykański. Mówię, co, co ma indeks amerykański do polskiego? No nie jest to, mówię, to są, to nie jest, nie traktujemy tego zero-jedynkowo, zbieramy po prostu plusy. Plusem będzie, jeżeli moje analizy na rynku amerykańskim będą dalej się realizowały, a moje analizy zakładają wzrosty, tak? Też takie analizy Wam publikowałem. To jest analiza sprzed czterech tygodni, więc niedawno. Cztery tygodnie temu zakładaliśmy, że tu jest spadek, tu jest strefa jeden do jeden, to jest potencjalna fala czwarta i tak jak tutaj rysowałem na tym filmie, zakładam kontynuację wzrostów. Tak, czyli nowe A T H i tutaj jedyne co mówiłem, nie spodziewam się, że te wzrosty będą dynamiczne, raczej obstawiam, że będą to z-, takie zrównoważone, klinowe bardziej wzrosty. Więc kolejnym tutaj argumentem jest, żeby to, co Karol mówił kiedyś, żeby się sprawdziło. Na razie się powoli sprawdza, bo z tej strefy faktycznie dostaliśmy wzrost i tutaj powoli zaczynamy sobie tak klinowo rosnąć i tu jest ważne, nie aby powstrzymywać indeks przed wzrostami, nie chodzi tu o to, żeby to sobie wolno rosło, może sobie wolno rosnąć, może w ogóle nie rosnąć, może stać w miejscu i tu się konsolidować jeszcze bardzo długo. Ważne jest, żeby nie spadało. Jeżeli jednak zobaczymy spadki poniżej tego dołka, to no, scenariusze mogą się wszystkie pokrzyżować, bo przy takich spadkach, zaraz zobaczymy umocnienie dolara, no wszyscy, cały scenariusz może się odwrócić. Ja nie zakładam w ogóle takich spadków. Ja wiecie, że jestem zwolennikiem pchania trendów. Jeżeli trendy są wzrostowe, to ja się zawsze będę trzymał wzrostów. Mimo tego, że znacie moje analizy globalne, które mówią, że Elliott zakłada, że tutaj jest poziom, który może zakończyć globalne wzrosty. Ja <clears throat> wiem, że to mówiłem i ja wie, pamiętam doskonale, jak to komentowałem. Dla mnie te poziomy to są poziomy do obserwacji. To był pierwszy poziom, czekaliśmy na sygnał, nie było sygnału, otwieraliśmy longa. Tu jest kolejny poziom, który dał syg-, nie dał sygnału, dał longa i idziemy cały czas z longami. Dopóki nie ma sygnału na spadek, ja nigdy nie będę próbował handlu pod prąd. Kiedyś się po prostu przejadę, tak? Ale ile razy wygram, prawda? Ile korekt złapię. Kiedyś rynek spadnie, ale ile razy mi się uda tutaj wejść do góry? Ile razy będzie wygrana, prawda? Także to są główne, główne walory, które warto obserwować, by mieć nadzieję na hossę na polskiej giełdzie. Ja mam nadzieję. Mam nadzieję, że trochę tą nadzieją Was też zaraziłem. Dobra, trzymajcie się. Życzę Wam, no, jakby, że tak powiem, romantycznego, romantycznego wieczoru, udanego. Ja się z Wami żegnam i słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć.